Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj powiemy sobie o tym, że polski minister chce ocenzurować Netflixa. Zostanie złożony też wniosek o rozwiązanie Sejmu, a imigranci dalej są przewożeni przez polską granicę. Także zasubskrybuj i lecimy.
I love, I love, I love, I love, I love you like la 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 la.
Słyszeliście te wszystkie newsy, że niby bezrobocie takie niskie, że wszyscy w Polsce pracę mogą znaleźć. Sami zobaczcie zresztą. Pierwszy news. Stopa bezrobocia rejestrowanego w sierpniu bieżącego roku nie zmieniła się i wynosi 5,8%. Kolejny news. Stopa bezrobocia w Polsce nadal najniższa w Unii Europejskiej. Okazuje się jednak, że nie wszędzie w Polsce jest tak kolorowo. W powiecie szydłowieckim, w województwie mazowieckim stopa bezrobocia w sierpniu wyniosła aż 23,3%. Dlatego słuchajcie, zbierajcie oszczędności, póki jeszcze możecie, bo jak wejdzie niedługo nowy lockdown, to podobna sytuacja może być na przykład w całej Polsce. Dlatego znowu zaprosiłam do dzisiejszego odcinka partnera merytorycznego firmę NSBroker, która pomoże Wam trochę zaoszczędzić i pomnożyć majątek. Dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, NSBroker to platforma handlowa i bezpieczny broker, który spełnia aż 6 różnych europejskich regulacji, a co najlepsze, jeśli będziesz jednym z 20 pierwszych klientów, którzy wpłacą co najmniej 250 euro na przyszłe inwestycje, zapewni Ci kursy wideo, seminaria internetowe, książki i szablony handlowe. Każdy nowy użytkownik dostanie swojego prywatnego analityka, który będzie pomagał w analizie wszelkich informacji, takich rynkowych, z prognozami, trendami oraz ostatnimi aktualizacjami rynkowymi. Oczywiście, które NSBroker na bieżąco daje swoim klientom. I aha, żeby nie było, NSBroker to nie tylko Forex czy krypto. NSBroker daje Wam możliwość handlu również na metale wartościowe, indeksy, nośniki energii i standardowo w akcje. Poza tym, że to zwyczajnie bezpieczna platforma, idealna do nauki na przykład, to sam handel jest tu po prostu wygodny. Możesz handlować na komputerze, urządzeniach mobilnych i wszędzie tam, gdzie masz dostęp do zwykłej, najzwyklejszej przeglądarki internetowej, jak Chrome czy Opera. Linki masz oczywiście w opisie i przypiętym komentarzu, a my już lecimy do pierwszego tematu, który przygotowaliśmy wspólnie właśnie z NSBroker. Zapraszam. Jak wiemy, polscy ministrowie bardzo lubią mówić ludziom, co im wolno, co mają oglądać, ile mają płacić, jak długo mają pracować, ile powinni mieć dni wolnych, czy powinniśmy palić marihuanę, papierosy, czy pić piwo. Jak palić papierosy, to też decydują o tym jakie, bo miętowych nie wolno. I tak żyjemy sobie jak zombie od ustawy do ustawy, musimy się zgadzać z każdym takim durnym pomysłem człowieka z rządu.
Często człowieka, którego nawet nie chcemy. Ale taki jest już nasz los. Jak podaje Radio Z, Squid Game to koreańska produkcja, którą można obejrzeć na Netflixie. Serial opowiada o grupie 456 zdesperowanych ludzi, którzy godzą się na udział w makabrycznym turnieju dziecięcych gier, stawiając na szali własne życie, by zdobyć główną nagrodę pieniężną. Minister edukacji Przemysław Czarnek powiedział, że po apelach nauczycieli i rodziców resort przyjrzy się serialowi. Jesteśmy w stałym kontakcie z kuratorami, którzy będą badać ten problem. Takie treści nie powinny mieć miejsca, stwierdził Czarnek w rozmowie z Faktem. Według nauczycieli dzieci po obejrzeniu serialu próbują odtwarzać niektóre sceny, zwracają się do rodziców, aby unikać serialu, bo wzorowane na nim zabawy są niebezpieczne. Z ich obserwacji wynika, że towarzyszy im przemoc. Zaniepokojenie tym zjawiskiem panuje też wśród organizacji pozarządowych. Jego fragmenty, przeróbki i odtwarzane sceny obserwujemy m.in. w popularnym wśród nastolatków, a nawet młodszych dzieci na TikToku. Nauczyciele informują też o naśladowaniu scen z filmu i podejmowaniu prezentowanych w nim gier na szkolnych korytarzach. Relacjonują przypadki, kiedy dzieci zainspirowane filmem stosują przemoc wobec przegranych, powiedział Faktowi Łukasz Wojtasik z Fundacji Dajemy Dzieciom Siłę. Zwrócił też uwagę, że resorty edukacji w innych krajach, m.in. Holandii czy Anglii, już wydały komunikaty w tej sprawie. Serialu nie powinni oglądać młodsi widzowie. Jest on dozwolony dla osób powyżej 16 roku życia. Squid Game to już najpopularniejszy serial w historii Netflixa. Jest chętnie oglądany także w Polsce. Co więcej, w naszym kraju organizowane są już turnieje inspirowane tą produkcją. Squid Game ma odbyć się 30 kwietnia 2022 roku. Zmagania będą transmitowane na żywo, a uczestnicy będą musieli rozwiązać łamigłówki czy wykazać się w zadaniach sportowych. Do wygrania jest 100 tysięcy złotych. Jak mnie to strasznie denerwuje, że najłatwiej nam zgonić winy braku wychowania na gry, filmy, bajki, seriale albo tak zwane bezstresowe wychowanie. Jak mnie to irytuje, to stwierdzenie. To nawet nie macie pojęcia, bo jak widzę, jak jakaś Grażyna tak pisze, to mam ochotę się jej zapytać, ile razy rozmawiała na przykład z psychiatrą dziecięcym, że wszystko sumuje jako bezstresowe wychowanie. No nie róbcie tak. Pan Czarnek zapomniał chyba, jak to było, jak był młody. Ja pamiętam, jak bawiłam się z koleżankami w Aniołki Charliego, po kryjomu oglądałam Koszmar z ulicy Wiązów, Freddy kontra Jason, Matrix, Piąty Element. Wszędzie była przemoc. I nie, nigdy nie miałam w zamiarze podpalenia szkoły czy wyeliminowania kogoś ze społeczeństwa. Dzieci, mimo tego, że nie oglądały filmu, to go znają, bo wszyscy go znają, bo mają dostęp do sieci.
Ale nie sztuką, panie ministrze edukacji, jest zakazać filmu. Sztuką jest wytłumaczyć dzieciom, że to, co się tam dzieje, jest złe i okrutne. Sztuką też jest wytłumaczyć rodzicom, że wypada zwracać uwagę na to, co dzieci robią w sieci i że często chińskie czy koreańskie aplikacje mają zaniżone PEGI, czyli coś, co powinno być od 15 roku życia, wyświetlane jest jako idealne dla trzylatków. I też dowiedziałam się o tym od mojego sześciolatka, który przyszedł mi naskarżyć na sklep Play, bo on ma ochronę rodzicielską i nie może ściągnąć nic, co jest nieodpowiednie do jego wieku. No i pobrał jakąś tam grę i przyleciał powiedzieć, że go okłamali, bo było, że jest to od 3 lat, a to jest straszne. Więc trzeba edukować dorosłych, a nie zakazywać i wybierać, co ludzie mogą, a co nie. Może dajmy ludziom wolną wolę. W pierwszym odcinku jest scena z lalką. Dzieci się w to bawią, a ja swoim dzieciom na przykład wytłumaczyłam, że przecież od dawna się w to bawimy, bo to jest to samo, co raz, dwa, trzy, Baba Jaga patrzy. I jakoś stwierdzili, że w sumie no faktycznie to już nie jest takie fajne, jak sobie porównali z Baba Jagą i tak. Dlatego jak ja słyszę, że jakiś mądry inaczej chce zabronić czegoś, bo nie ma wiedzy, jak sobie radzić w trudnych momentach, to dla mnie jest nie do przyjęcia. Minister, z którego wiedzy niestety wynika, że jak ktoś jest niegrzeczny, to wystarczy go zastraszyć albo zbić i następnym razem tak nie zrobi, bo będzie się bał. Nie wiem jeszcze, ile decyzji za nas podejmą i czego nam jeszcze zabronią. Jednak jeśli nauczyciele narzekają na uczniów, to może warto im w tym czasie zorganizować jakoś czas. Oczywiste jest to, że film nie jest dla dzieci, ale czy to film jest tutaj winny? To tak jak zakaz dostępu do broni, bo przecież bronią można kogoś zabić. Nożem nie, prądem nie, utopić też nikogo się nie da. Rozjechać samochodem absolutnie nie, ale bronią się da. Kosiniak-Kamysz w moich oczach zawsze już będzie takim tygrysem. Teraz stwierdził, że ma dość i jest gotowy na zmiany, na wielkie zmiany, bo jak podaje bankier.pl, prezes PSL, który przyjechał w niedzielę do Brodnicy na wojewódzki zjazd delegatów tej partii, przypomniał, że klub KP-PSL złożył wniosek o skrócenie kadencji parlamentu. Jesteśmy gotowi do wyborów, uważamy, że trzeba przywrócić w Polsce po wyborach spokój taki społeczny, dać godne miejsce w Unii Europejskiej, zahamować degradację polskiego rolnictwa, przeprowadzić reformę edukacji, no i ochrony zdrowia. Dlatego to robimy, wskazał. Podkreślił, że jego ugrupowanie jest za postępującą decentralizacją państwa. Jego zdaniem obywatele powinni mieć możliwość załatwienia najważniejszych spraw blisko siebie. Idziemy własną drogą niezależną od totalnej opozycji i totalnej władzy. Na najemnika i niewolnika się nie nadajemy. Wywodzimy się z wolnych gospodarzy, którzy brali sprawę w swoje ręce. Oczywiście dla dobra Polski będziemy współpracować Powiedział Kosiniak. Dodał, że błędem jest proponowanie startu partii opozycyjnych w wyborach do Sejmu w jednym bloku. Jego zdaniem takie bloki powinny być dwa. Jesteśmy przekonani, że nie da się zmienić postępowania obecnego rządu PiS wobec Unii Europejskiej i naszych sąsiadów. Dlatego trzeba zmienić rząd. Ten rząd jest genetycznie uwarunkowany do kłótni na arenie międzynarodowej. No i dobra, co sądzicie o słowach Kosiniaka-Kamysza? Czy ma chłop rację, czy się zagalopował? Dla mnie to oczywiście wyuczone frazesy, które gdzieś sobie spisał, patrząc na reakcję ludzi, tak, żeby wbić się w taki klucz wymagań obywateli. I tak sobie chce uścielić gniazdko. Czy możemy mu mieć to za złe? No nie, bo przecież każdy polityk tak robi. Czy możemy myśleć, że jest szczery? Nie wiem, przecież każdy polityk tak robi. Tylko właśnie, czy uważacie, że on ma rację? Czy uważacie, że tak właśnie powinno się zrobić? Nieważne, czy Kosiniak, czy może jakaś inna partia, tylko czy zamiary te są słuszne? Dajcie znać koniecznie w komentarzu. Przemyt migrantów przez polską granicę ma się bardzo dobrze i nie wiem, jak im się to udaje, nie mam pojęcia. Przecież każde auto wjeżdżające do kraju powinno być dokładnie sprawdzane, bez wyjątków, tak? Jakim cudem może wjechać cały bus na przykład z Ukrainy i łapią go gdzieś daleko od granicy? Jak podaje Interia, podczas kontroli drogowej okazało się, że w samochodzie marki Peugeot Boxer w części ładunkowej podróżują 42 osoby. Wszyscy to obcokrajowcy. To 31 mężczyzn, 6 kobiet i 5 dzieci. Około godziny 14:30 zostali zatrzymani na trasie S10 w kierunku Torunia. Jechali do Warszawy, powiedziała PAP, rzecznik prasowa toruńskiej policji podinspektor Wioletta Dąbrowska. Trwa weryfikowanie, jakiej narodowości są to osoby. Autem kierowała Polka, która została zatrzymana. Będziemy sprawdzali jej wersję wydarzeń. Od tego zależy m.in. charakter zarzutu. Bardzo dużo rzeczy jest do zweryfikowania. Na pewno potrzebni będą biegli tłumacze. Policja nie ustaliła jeszcze, jaki był cel podróży obcokrajowców. Nie wiadomo też, jak trafili do Polski. Wydział Ochrony Ludności Urzędu Miasta Torunia oraz Starostwo Powiatowe pracują nad tym, aby obcokrajowcy <clears throat> trafili w bezpieczne miejsce. Trzeba zapewnić im posiłki, napoje, ciepłe miejsce do noclegu. Dwie osoby trafiły do toruńskich szpitali, to 25-letnia kobieta i około 30-letni mężczyzna. Na obserwację zabrana została także mama z 7-letnim dzieckiem, ale po badaniach mogli wrócić do swojej grupy, podkreśliła pani podinspektor Dąbrowska. W tej chwili policja nie ujawnia bardziej szczegółowych informacji w tej sprawie. Cały czas pod nadzorem prokuratora prowadzone są czynności mające na celu wyjaśnienie wszystkich okoliczności. No oczywiście teraz powinni otrzymać wikt i opierunek, jasne, tylko za to wszystko powinna zapłacić pani kierująca busem. Powinni posiadać wszystko co najlepsze, bo ta pani powinna im fundować. Oczywiście jeśli faktycznie nielegalnie ich przewoziła, tak? I każda osoba przewożąca tych ludzi powinna mieć świadomość, że będzie ich utrzymywać do końca życia. Powinna być ich opiekunem.
Powinna opłacać wyżywienie, ubrania, leki, psychoterapię, powinna pracować i oddawać pieniądze dla właśnie tych ludzi. Może by się dwa razy zastanowili, jakby mieli do końca życia na nich łożyć. Co da więzienie tej kobiecie? No nic, nadal to my będziemy mieli problem. A tak, utrzymujemy przemytników i tych, co chcieli się przemycić. Żegnam, kochani. W przypiętym komentarzu oczywiście łapcie link do NSBroker. O tu, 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 tu gdzieś. A ja buziam. Pa!
I love you like la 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 la. I love you like la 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 la.